Dla anturażu Champions League to i w ogóle europejskich pucharów dobrze się stało, że, że mamy dwa finały angielskie, czy to jest taka dogrywka sezonu bez mistrza Anglii?
<laughs> Czy ja wiem, czy dobre, ja bym nie rozpatrywał to w kategoriach. To jest, to jest um, odzwierciedlenie rzeczywistości, tak? Po prostu, czy dobrze, czy źle, to, to za chwilę wiesz.
Nie, nie, bo zobaczcie, bo, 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 bo przez...
No i odrobiny szczęścia i pecha, no jak mówimy już o
Nie, bo nie, słuchaj, bo
No, no dobra.
tym, o, o Ajaxie.
przez lata była taka dyskusja, że pieniądze nie grają, bo najwięcej ich jest w Anglii.
O... No tak.
Tak, ale to wszyscy bekę mieli, tak.
A, tu, a tutaj rządzi Hiszpania, prawda?
A w dystansie czasu okazuje się, że jednak grają.
Nie no, ja uważam, że bardzo dobrze jest, że, że mamy coś, coś nowego, coś świeżego. Pewnie po wtorku, po tym jak Liverpool wyeliminował Barcelonę, domyślam się, że dziewięćdziesiąt procent kibiców, poza jakimiś niedobitkami e, uwielbiającymi Premier League albo Tottenham, a są tacy, mam jednego kolegę, który, który jest wiernym kibicem Tottenhamu, e, to myślę, że wszyscy chcieli Ajaxu w finale i takiego prawdziwie romantycznego finału Liverpool, Ajax i że to by było spełnienie snów i też pokazanie jakby, że...
Zamiast jednego.
E,
Ale przypomnę ci, że tydzień temu tutaj mówiliśmy, że yy, finał Johana Cruyffa, on będzie patrzył z nieba, Barcelona-Ajax.
no tak, tak.
<laughs> I mija tydzień i mamy inny finał.
No bo to przecież było tak.
<laughs>
Po czterdziestu pięciu minutach meczu Ajax-Tottenham to już byś postawił wszystkie pieniądze, że coś tak...
Nie no, było trzy zero w dwumeczu.
Chociaż muszę wam powiedzieć, że oglądając to spotkanie, a oglądałem z Pawłem Golańskim, yy, Paweł świadkiem, mówiłem mu po pierwszej połowie, mówię, słuchaj, no niby jest dwa zero i, i niby jest w tym dwumeczu trzy do zera, ale cały czas czuć, że ten Tottenham jest tak naprawdę o włos od strzelenia jednego gola. Jak strzeli jednego, to to jest naprawdę na styku się nagle zaczyna robić sytuacja.
A ja odpaliłem telefonik i, i słucham
Jak daję wam słowo
Wiesz
Jacka Gmocha.
honoru.
co, to w pierwszej połowie taka dygresja była twoja?
Posłucham Jacka Gmocha.
Z twojej strony?
Po pierwszej połowie.
A po pierwszej połowie, no to, to faktycznie byś...
Po pierwszej połowie przy trzy do zera w tym dwumeczu.
To,
A wiesz co?
Naprawdę.
to oni nie pokazywali tak w pierwszej połowie, ja tego w ogóle nie czułem, ale od początku drugiej to owszem, ten ataki.
Tak? A ja tak... Nie, a ja tak właśnie czułem w tej pierwszej połowie, że Tottenham jest cały czas, ma te, te sytuacje blisko.
A Jacek, Jacek Gmoch, bo sobie odpaliłem studio w przerwie yy, nasze.
No.
Jacek Gmoch powiedział tak, jeśli Tottenham będzie grał dalej w ten sam sposób, to to Ajax będzie miał problem.
No. O widzisz, to ja nie oglądałem tego studia, a miałem to samo, takie samo odczucia z Walencji.
I tak powiedział, patrząc na, na, na to, co dzieje się w pierwszej połowie. Także prorok czy co?
Ja się bardzo cieszę, że jest, ja się bardzo czuję, no jak, jak wiecie, jestem, albo nie wiecie państwo, ja jestem kibicem Liverpoolu w ogóle, więc mi bardzo się podoba taki, taki zestaw finału, zwłaszcza że uważam, że Tottenham będzie łatwiejszym rywalem dla <laughs> Liverpoolu niż Ajax.
<laughs> Znaczy, na, na pewno łatwiej będzie przygotować Kloppowi taktykę.
<clears throat> Na pewno, to na pewno, ale, ale też no ja się cieszyłem już tak z punktu widzenia oglądania piłki nożnej jako takiej, to ja się, to, to ja miałem z tego frajdę, jakbym znowu miał dziesięć lat, naprawdę, to było, to była pochwała futbolu w stanie czystym, to co, to co obejrzeliśmy.
A co teraz